Yo, siemanko, z tej strony Kapix, witam was na moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy Cupheada. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, to zostawcie kciuka w górę z wykorzystaniem. Teraz lecimy, no w ostatnim, ostatnim odcinku tutaj przeszliśmy ten poziom był bardzo trudny, więc teraz idziemy do sklepu, mam pięć monetsów. No to, to dużego krama, ciekawe jak to brzmi po angielsku, że powinienem teraz nagrać odcinek po angielsku? Dobra, co kupić? Śrutówka, to co, co strzela, to... Czym jest lub... Czym jest... Bomba dymna, ucieczka w niewidzialności, podczas ucieczki nie otrzymujesz obrażeń. Świetny manewr defensywny. Najpierw weźmy jakąś broń. Śrutówka? Hmm. Ciekawe czym jest to. Ładowanka tam jakaś była, coś tam, nazwa taka? Hmm, nie wiem. Hmm, na pewno... Broń zmieńmy na lobówkę. Lubuło lub średni zasięg, niezłe obrażenia, mniejsze szybkostrzelność. Dobra, muszą być. Aha, to jest broń do startowa. Dobra, idziemy na jakiś... To wygląda jak ogród. Mafia Włoszczyzny, banika, bo... Panika botanika. Co? Co? Coś jakaś mafia Włoszczyzny, nie wiem, będziemy walczyć z mięsem? Nie wiem, czy... Eee, ziemniak. Aha, z ziemniakiem walczymy. Dziwne. Pierwszy to ma być boss. Ciekawe jak działa lobówka. Aha, tak działa lobówka. A ten... Aha, to tak to działa, dobra. Co? Co on płacze? On płacze łzami, beczka. <laughs> Znaczy beczka, no. Rozumiecie, beczka, bo płacze, bo... Beczek. Hmm. Co, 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 co? Co? Marchewa? Marchewa? Nie. Jestem smukły, wściekły i pełen beta kartonu. Dlaczego tam jest znowu beta? Wersja beta znowu się uaktywniła tutaj. H, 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 h. I co co chodzi z tym? Mogę go jeszcze ubijać, gdy zginie, dobra. Wykorzystajmy tą broń. O, tą lobówkę. Boże, jaki beczka jeden. Jaki beksa. Nie wytrzymam, o. I teraz trzeba w górę celować.
Illuminati! Illuminati! Co? Illuminati marchewka! Każdy pisze pod komentarzem mar- Illuminati marchewka. Albo marchewka Illuminati. Albo po prostu il- marchewka to Illuminati. Na, po prostu tak. Po prostu to jest marchewka Illuminati napiszę, dobra? To się nigdy nie kończy, tak? To chyba tak coś... No nie, marchewki. I po co one są, są, trzymają stronę z Illuminati? Dlaczego tutaj jeden raz nie może być coś normalnego? Za co? Dlaczego musimy walczyć z jakimś mafią Włoszczyzny? Dlaczego to nie jest mięso schabowe? Dlaczego? To chyba trzeba tak omijać te z za Illuminati. O, knockout! <laughs> Jaka fajna animacja tego! Zdobyto trofeum idealnie. Coś, jakieś trofeum tam teraz widzicie, to u mnie. Czas! O! Mhm. Wow. Ocena A plus. Hmm, doskonały wynik. Te. Ale jak? Ja? O, zdobyto cerograf. Mafia Włoszczyzny. Hmm. Co to za, co to za łódka? Hmm. A ty kim jesteś? Dlaczego kradniesz? Co to? To nie żadnej... Co to nie? Co to to nie? Nie żadnej forsy w banku. Prędzej małpim stryjem zostanę. O ile wiem, to miejsce też może być pod kontrolą diabła. Jak rozproszę kapitał, to nigdy nie dostaną mojej kapuchy. A, je, a jak ktoś znajdzie jakąś monetę albo dwie, to niech ma. Mówię wam, to co to nie? Dobra. Co to za statek? To chyba jakiś boss był chyba. Obstawiam rechot i co, bokser? Hmm. Rechot, bo żaba robi żaba, żabokser, czyli co? Jakieś żaby bokserzy? Nie, tak to tłumacz, tylko tak mówię. Jeżeli będzie tak jak myślę, że to będą bokserzy żaby, to naprawdę. Kurna, miałem rację, bokserzy, boks, bokserowie żaby. O Boże. Nie, no naprawdę, co, co to jest? Co to, dlaczego i to, dlaczego to staje w ogniu? Za co? Co, co, co on wysyła jakieś piąchy? Co, co to jest? Co to jest? Ja też tak <laughs> umiem. Już od maleńkiej kijanki byliśmy skorzy do nawal nawalanki. Aha! Czyli od, nawet od, od małej, od, nawet od kijanki chodzili na F M A. Dobra. Warto wiedzieć, że od małego nawet chodzili do F M A, na Fight F M A. Nie, tak to, tak to czytam. Ale warto wziąć tą broń, ale ten...
Chyba te fioletowe można parować, co tam widzę. Hmm, trzeba tak ciągle strzelać? Co, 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 co ty, co ty odwalasz? Co ty odwalasz? Żaba! Żaba nienormalny. Żaba ma chyba... <laughs> A ja powiedziałem po cichu, żaba ma autyzm, Boże. Y, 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 y. Co, co to jest w ogóle? Jakaś piącha czy jakiś Spinjitzu Ninja? Go! Ninja, come on, come on. Nie, ty, tylko mi się to z tym... O, co, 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 co ty robisz? Właśnie widzimy próbę kanibalizmu. Nie wiem, dlaczego. O, coś do parowania? Co to jest? Byczek? Byczek? Red Ball? Hmm? Co to jest? I dlaczego to ma lasery? Co? Hmm. Nie, nawet jak na drugie podejście nawet nie jest źle. siedem minut już. Żab... Żabki? Hmm. E, co? Jaguarek? Znaczy nie, to jest tygrys. Jak pomyliłem tygrysa z jaguarem. Knockout! Tak szybko? Co jest? Co jest z tym nie tak? Dlaczego tak szybko żabki? Te żabo... Te kanibali! No, sami widzieliście, że na końcu byli kanibalami. B minus to znaczy nie jest źle, tylko dlaczego Cuphead się tak cieszy? Bo Baldi go załatwi? Niech mu będzie. Hmm, dziwne. Bardzo. Kolejny cyrograf od... Yy, I coś, coś tam jest jakaś kolumna, tylko... O, jakaś tam ryba. Najpierw idę do niej zagadać, zanim pójdziemy tam. Przy, precz! Siło nieczysta! O chwila! Nie jesteście duchami. Nie. Nie! Za co? Właśnie, właśnie miałam was odbić. Tak się tu rozprawiamy z duchami. Tr- tylko dureń strzelałby do kogoś, kogo tam nie ma. A skoro mowa o niebyciu, niech zechcieliście stąd wybyć? Płość, yy, płoszycie ryby. Zaraz, ryba! Chcę złowić rybę, żeby zjeść kanibalizm. Kolejny, kolejna próba kanibalizmu. Ma mauzoleum jeden, coś z muzeum? Tylko dziwnie się nazywa.
Hmm. Dlaczego tam jest napisane pomocy? Dawaj, dawaj tego ducha, tego ducha! Co, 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 co jest, co jest, co jest, co, co, co? Jak się spadaj, ten grobowiec jest tylko dla upiorów. Zaraz. Dlaczego się nie dało go ubić? Źle się co... A może bo one są takie, taki różowy i da się sparować? Zaraz sprawdzę. O, da się sparować, dobra. Hmm. Ten jakiś dużek taki robi wygibasy, dzikie densy, tak. Na pewno piszcie marchewka iluminati i żaby kanibale. Na pewno tak piszcie pod komentarzem. Ciągle to drugi raz. Idzie następny. Następny. Ile tych duchów jeszcze? To jest... To jest dopiero drugie podejście, a tam już na pierwszym, bo nie wiedziałem, o co chodzi z tym, bo myślałem, że to taki kolor, że nieważne jest, że czy coś się dzieje, czy coś nie ma. Dziwne miejsce, nawet mogę strzelać, ale tam, tam nie widzę, żeby mi się ładowało. Dobra, dziw, dziwne. Jakiś tam ma mały był podobny. Oj, ale on szybko zasuwa. Ale ten mały, mały zasuwa. Zwycięstwo, fajnie, dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Hmm. Czym ty jesteś? Rany, nie wiem jak wam dziękować za ratunek. Gdzie moje maniery? Nie przedstawiłam się. Mówią na mnie bajeczna czarka. Co? Słyszałem o czymś jak barka, ale czarka? Bajeczna czarka, co to, co to jest? Szukam magii i te przeklęte duchy mnie uwięziły. Po co? Po co? Co, co ma jakiś dzban na głowie? Na malowanej wyspie są inne mauzolea. Może byście... Co? Co mamy zrobić? Odblokowujesz nową super sztuczkę. O rety, nie zapomnij, że super sztuczki magiczne przed użyciem trzeba założyć w menu. Skąd te postacie wiedzą, że to jest gra wideo? Myślałem, że w każdych grach tam nikt nie wie, że w grach te postacie z gry nie wiedzą, że to jest gra, to po prostu po prostu wiedzą. Oni przebijają czwartą ścianę. Co to jest? Hmm. Tam jest jakaś droga. Co to za drzewo? Bego ślimaków. Śliska sprawa. Dajemy? Dajemy? Dajemy. Co to jest? Trzeba dać... Co ty robisz, człowieku? Co on odwala? Co ty robisz? Powiedz mi, co ty odwalasz?
Trochę widać, jaka jest jego... Trzeba na pewno kucnąć, jak tak zauważyłem. Teraz. A nie, bo myślałem, że on będzie robić wielką piątkę. Co on, co on, co on robi? Szybko paring, bo chcę go szybko pok- Co, co? Co? Co to? Co, co tobie się stało? Co ci się stało w łeb? Co to za wielka rękawica na Fight F M A chodzi? Ten boss... Te dwaj bossowie, żaby i ten glut, czy jako ślimakus, chodzą na Fight F M A. Kurna, zostałem! Nie! Jak to było blisko? Zrobił tornado! Cuphead zrobił tornado! Co? Ja za pięć kart tam coś było. Co się z nim dzieje? Co to, nagrobek? Co? Co, co, co on robi? Co on robi, ten nagrobek? Nie! Ale trudny nagrobek. Co to było? Widzowie, nareszcie jest knockout. Wiecie, ile musiałem się z nim męczyć? Bardzo długo. Hmm. Dobra. Naprawdę ciężki, bo z takiego czegoś się to nigdy nie spodziewałem. O, zdobyłem. Ile już... Y, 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 o, dobra, już trzy. A jeszcze dwa jeszcze zostały. Ech. No to do widzenia, widzowie. No.